Dzień dobry, witam Państwa w programie Na Osi, w naszym cyklu Nie zabijaj, nie daj się zabić. Będziemy za chwilę razem z Sebastianem Wątrobą analizować jakieś zdarzenie drogowe i spróbujemy wyciągnąć jakieś wnioski z tego.
Tak, przede wszystkim będziemy chcieli się dowiedzieć, jak do tego doszło oraz jak, co zrobić, żeby do takich zdarzeń więcej nie dochodziło.
Zapraszam, zapraszamy do oglądania. Zapraszam.
O, na doczepkę.
Na doczepkę, tak. Ale z przecinakiem jeszcze nikt nie wygrał.
Nie, i raczej nie miał szans, ale zobacz, on po prostu, tak, centralnie, centralnie wjechał pod ten tramwaj. Tramwaj go zahaczył, no i tak już go przeciągnął przez kilka pojazdów. A niestety taki pojazd zatrzymać to też nie jest tak hop siup. Tak, tak, on, on włączał się do ruchu.
Taki, taki, tak.
Gapa, nie zauważył, tak.
Nie zauważył takiego dużego tramwaju.
No, zdarza się, jak widać.
Taki przegubowy tramwaj nowoczesny jak ten potrafi ważyć sześćdziesiąt ton. No to, to pozamiatać może wszystko ze swojej drogi.
No i to wystarczy, żeby pozamiatać.
To jakbyśmy to mogli nazwać?
Hmm. Mały, ma, mały awariat? <laughs> Chciał zepchnąć, wypchnąć tramwaj z szyn? <laughs> Nie wiem, panie Romku, co pan proponuje?
Ten mały się zakochał chyba w tym dużym i po, i poszedł na przytulaski.
Przytulasek, tak, przytulasek do tramwaju. Przytulasek do tramwaju, tak, dokładnie. Takie dwa przytulaski. Przytulaski, tak byśmy tak.
Przytulaski, tak.
Przytulaski, tak.
No i widzieliście Państwo naszą dyskusję, naszą analizę. Może wy macie inne zdanie na ten temat, to spróbujcie się wypowiedzieć na ten temat.
Tak jest. Piszcie do nas, lajkujcie nas, subskrybujcie. Zapraszamy.
No a ja zapraszam na następny odcinek programu Na Osi już za tydzień do naszego cyklu Nie zabijaj, nie daj się zabić.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.